Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, z tej strony Litwin, zapraszam was do kolejnego odcinka z Wildlands. W tym odcinku, jak wiecie, rozprawiamy się z El Pulpo. A w zasadzie nie zabijamy go, ale musimy go porwać i odprowadzić na lotnisko, więc on musi żyć. Niestety, stety, on musi żyć. Także mamy dotrzeć do kryjówki El Pulpo, pozostając niewykrytym.
Nidia Flores salió a cazar y el pulpo está huyendo.
Zapraszam, bawcie się dobrze razem ze mną.
Alcáncenlo y protéjanlo para que pueda salir del país. Cuando esté a salvo, hará correr la voz sobre Flores para que el sueño vaya por ella.
Dobra, tu nie wyjedziemy, wiecie, z tego muru, bo jesteśmy w willi Nidii Flores w rezydencji.
Bolivianos, mientras están cómodamente sentados en sus hogares, mientras trabajan en el campo y cuidan de sus familias, puede que se pregunten por qué les atañe la lucha de la unidad contra la
Zbierałem dodatki do broni i akta operacji. Oczywiście, no może nie oczywiście, ale myślę, że pojawimy się tutaj w tej rezydencji, jak będziemy gonili albo rozprawiali się z panią Nidią, z tą Miss Piękności. I wtedy tutaj myślę, że przyjedziemy jeszcze raz, ale dla pewności wolałem teraz sobie odwiedzić to miejsce. Wcale dużo ochroniarzy tam nie było. No, jeżeli nie było Nidii, to pewnie dlatego. Co jest grane? Pewnie dlatego tak mało tych ochroniarzy też tam było. A jak będzie misja wyeliminowania Nidii Flores, to myślę, że znacznie więcej będzie tam ludzi. Tak obstawiam. Zobaczymy. Ale teraz nie czas na Nidię, teraz czas na El Pulpo. Mamy się do niego dostać. Gdzieś tu widzimy na wzgórzu, tam jakiś dom jest, tak? Zaraz zobaczmy nawet na mapie. Posterunek. Okej, ale jakiś nieduży się wydaje. Zaraz zobaczymy. O. Okej, już się zbliżamy. Kilkaset metrów. Nie podjedziemy główną drogą. To by było głupie. Aha. To sobie zostawmy samochody. I zróbmy tak. Tu mamy jednego. Tutaj drugi siedzi, ogląda TV.
Veo a un objetivo que lleva subfusiles.
Tu trzeci chodzi.
Pero eso en multitud.
A zobaczmy, jak tutaj to wygląda. Huh. Tu nikogo nie ma?
Marcando objetivo, tiene algunos civiles cerca.
Voy a ponerme en posición.
Buscaré una buena ubicación. Mierda, necesito una buena ubicación.
Dobra, to zróbmy tak.
Objetivo marcado.
Sí, objetivo marcado. Cuando digas, he perdido el objetivo. Listos para atacar.
Okej, tych trzech załatwionych. Tam jest tylko jeden w tej kryjówce? Aż dziwnie.
Cuidado, hay enemigos en la zona.
Bardzo dziwnie, powiem wam.
Tengo delante el refugio del pulpo. Esperaremos a que salga.
Dobra, czekamy aż wyjdzie.
Es nuestro hombre. Adelante.
Łap, łap, łap.
Se ven un poco molestos.
Co jest grane? No weź go, coś się dzieje. Co on robi? Aha, no dobra. Wsiadaj.
Cuando digas, líder.
Co jest grane? Ja cię chronię, stary.
Ya estoy, vamos.
Jedziemy.
Llegan bandidos. ¡Abran fuego!
Dobra, dobra, dobra.
Disparen a esos hijos de puta.
Okej, chłopaki tutaj nawalają bardzo dobrze. Oj, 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 oj. Ale ten samochód mi się trochę psuje. Niedobrze, niedobrze. Daleko jest to lotnisko? Fuck, mam nadzieję, że naprawdę blisko. Wsiadaj gdzieś.
Cuidado, va a explotar.
O, dobra, zginął. Misja nieudana. Cel zabity. Ajajajajaj. No dobra, to teraz tylko... Jak to zrobić?
Zaraz zobaczymy, czy my mamy na maksa... Aha, dobra, musimy tam dojść. Wiecie co? To zróbmy tak, że...
Alto. Tenemos actividad enemiga.
Zróbmy tak, że ja za chwilę, jak będziemy z tym El Pulpo...
Todo despejado.
Albo nie, dobra, mamy 250 metrów. Więc też nie przesadzajmy. Aha, tak, chciałem zobaczyć, czy mamy odporność na eksplozję, kuloodporność, osłona pojazdu. Tu może zróbmy to. Pojazdy naziemne, którymi się poruszasz. Myślę, że zróbmy tak. I teraz... Jeszcze może coś. Drużynę mamy już na maksa. Prawie jeszcze urodzony przywódca. To byśmy mogli zrobić. Dobra. Mamy ulepszone samochody i moich kolegów. Prawie maksymalnie, więc
Atención, tenemos compañía.
miejmy nadzieję, że tym razem pójdzie lepiej. Zróbmy tak. Jest też rzut pojazdu.
Le pedí un vehículo a Pac Katari.
Opancerzony SUV. Aha, spoko.
Tengo delante el refugio del pulpo. Esperaremos a que salga.
Dobra, wsiadamy do SUV-a Santa Blanki.
Vámonos.
Dobrze było, gdybyś ty wsiadł do jakiegoś mocniejszego pojazdu, wiesz?
Es nuestro hombre. Adelante.
Listos, cuando quieras. Disparando.
Dobra, jazda. Dobra.
Puta madre.
Cały czas do nas strzela, ale spoko, do nas może strzelać. Ważne, żeby nie strzelał do El Pulpo.
Llegan. Espera.
Czemu stać? O co chodzi?
Tío, allá vamos.
What the fuck, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? No to powiem wam, że nie wiem, jak tą misję zrobić. Szczerze mówiąc. Co my mamy do przodu jechać? Albo może, żeby nas nie zauważył? Nie rozumiem. Dobra, myślę, że zobaczymy się z powrotem, jak coś wymyślę. Dobra, spróbujmy ostatni raz.
Acabo de ver a uno con subfusiles.
Atención, hay enemigos en la zona.
Dobra. Tam są helikopter. Spróbujmy teraz zrobić tak, żeby on nas nie zauważył. Czy to poprawi tą sytuację?
Cuidado, hay enemigos cerca.
Tengo delante el refugio del pulpo. Esperaremos a que salga.
Zaraz zobaczymy. Dobra, na razie nikogo nie widzi, my tu jesteśmy schowani.
Es nuestro hombre. Adelante.
Están en alerta.
Dobra.
Yo conduzco. Llegan bandidos. ¡Abran fuego!
Cel jest zbyt daleko, już jadę, już jadę. Nie.
Abriendo fuego.
I tak go tutaj dorwą zaraz. Źle, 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 źle.
¡Puta madre!
O, fuck, dobra, teraz to ja go zabiję. Co się dzieje z tym celem? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Co ty robisz? Ale idiota, ale idiota. Jedźżeż. Dobra. Musimy chyba go trochę wyprzedzać, wiecie? Jak to wygląda. No ta fuck, musiałeś we mnie wjechać?
Nos vieron.
Kurde, no. Dobra, już wiem przynajmniej, jak to powiedzmy, że zrobić. Wydaje mi się, że musimy jechać trochę przed nim. Ale to jest kurde debil, no debil wjeżdża w nas po prostu. Ja tam staję, nawalam się z kartelem, a on po prostu wjeżdża w nasz samochód. No inteligentnie. No jeżeli ta Nidia powierzyła takiemu gościowi, słuchajcie, pieniądze, to gratuluję.
Pueden respirar tranquilos.
To naprawdę gratuluję.
Veo a un objetivo que lleva subfusiles.
Ostatni raz.
Bien, sigamos.
Jak mi się teraz nie uda, to będę próbował i dopiero włączę. Jak mi się udało, bo ciekawe, ile mi to zajmie w ogóle.
Se acercan imbéciles de la unidad.
To nie ma znaczenia, czy on nas widzi, czy nie widzi. Dobra.
Tengo delante el refugio del pulpo. Esperaremos a que salga. Un momento, conduzco yo.
Idziesz? Idziesz. Zobaczmy, gdzie to jest lotnisko. On tu gdzieś jedzie, tu. Prowizoryczny, może tu? Zobaczymy.
Es nuestro hombre, adelante.
Los pusimos en alerta. Cuando digas, líder.
Dobra, pojedziemy teraz trochę przed nim. No i bardzo dobrze.
Llegan bandidos, abran fuego.
Disparando.
Ty jedź, dobrze, jedź. Kurde. Proszę cię, jedź, stary, no. Dobrze, dziękuję wam, rebelianci.
Puta madre.
No i dupa. Co, zabity, tak? No, dobra, zabity. Dobra, słuchajcie, wrócę do was, jeżeli coś mi się w ogóle uda, kiedyś mi się uda. Także <laughs> dla was za chwilę, ja ciekawe, ile mi to zajmie, także do usłyszenia.
Choć może nam się uda. Jeżeli ten pacan zacznie jechać normalnie, to może nam się uda. Ale to jest idiota, ja cię kręcę, słuchajcie. On mógł tu dawno już dojechać. To po prostu masakra. Chronimy, chronimy, chronimy cię. Dobra, teraz trzeba zdjąć tego. Ten helikopter. Chyba się udało. Lecisz? Leć, leć.
Bowman, el pulpo llegó al aeródromo de Barbechos y está en camino a México.
I proszę bardzo.
Excelente. El sueño confía en el pulpo, así que Nidia está en apuros. Parece que Santa Blanca tendrá que iniciar de nuevo su operación de lavado de dinero. La misión continúa.
Recibido. Estamos en contacto. Cambio y fuera. El pulpo está a salvo. Repito, a salvo. Nos vamos de aquí.
Zobaczmy sobie film.
No más excusas. Queremos nuestro puto dinero. Ahora.
Nidia se encargará de esto.
Sueño, vamos a tener que hacer cambios.
Nidia ha sido una de las mejores durante años.
Quizá demasiados. Quizá perdió facultades.
Con el paso del tiempo había visto ir y venir a muchos narcos. Cuando eres el rey, aprendes a perder a algunos caballeros, pero Nidia Flores era diferente. La había tomado bajo mi protección cuando era joven. Era lo más cercano a una hija que jamás podré tener.
Jakie bimbały.
Era mi reina. Si la arrojara a los lobos, una parte de mí moriría con ella. Tendrá su dinero, se lo juro, se lo garantizo.
No hagas que nos arrepintamos. Sostén tu palabra.
Okej. Także zobaczmy sobie teraz na mapę. Już trochę mamy ten kartel zdestabilizowany. Zobaczcie. Tak, tu mamy trzech, tu mamy, a tu niestety jednego tylko w ochronie, tu dwóch, tu dwóch. No, indoktrynację. Jeszcze tylko nam jednego brakuje. Dobra. Zobaczmy teraz sobie na mapkę, jak to wszystko wygląda. Tu ma 5, 5, trudności 4, 4. Tu 4, 4, 4, tu jedna jest 5, tu 5. To myślę, że teraz pójdziemy sobie w tą stronę i zrobimy te dwa tu obszary. Produkcja Villa Verde i indoktrynacja Espiritu Santo. Trochę tego jest, zobaczcie. Tu będziemy mieli 6 misji, tu będziemy mieli 5 misji. Także naprawdę, naprawdę będzie sporo zabawy. Ja jeszcze sobie tutaj oczyszczę ten teren, pozbieram wszystkie akta operacji, wykonam wszystkie misje.
Tu, gdzie nie ma nikogo, rzadko nikogo z kartelu, więc dla mnie to będzie, myślę, że jakieś 2-3 godziny gry, a dla Was już w następnym odcinku będziemy się zajmowali albo tutaj Espiritu Santo, albo Villa Verde, już przejdziemy sobie do misji. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do następnych odcinków. Ja myślę, że mi tu, tak jak mówiłem, trochę zejdzie czasu, że tak powiem, maksując te tutaj te trzy obszary, a Was zaproszę, jak będziemy robić już ciekawe misje fabularne. Także jeszcze raz zapraszam, trzymajcie się, hej!